Dobrze, to zjedzmy śniadanko, a potem już idziemy do lekarza. Kubusia, ty będziesz musiała iść do szkoły. Dobrze, mamo. Naczynia włóżcie do zlewu, a Kubie to ja włożę. Już jak em, Izabela poszła do szkoły, a, a Kuba i mama byli już w szpitalu. Mamo, już się poczułam źle. Wiesz, już jesteśmy w szpitalu, no więc dobrze, spokojnie zbadają się, zbadają cię. A, tylko muszę iść tam, tutaj do recepcji, żeby jakiś lekarz do mnie przyszedł. Dzień dobry. Dzień dobry, czy można tutaj do pani doktor, pani Magda- Magdaleny Szczepińskiej? Tak, tutaj obok, w stronę prawo, właśnie pani chciała ją wezwać, tylko że robię jakiś tam dokument, tylko już skończyła. Dobrze, dziękuję. Dobrze, dziękuję. Proszę bardzo. Chodź, Kuba. Dzień dobry, pani Magdalena. Dzień dobry, tutaj z Kubą pani, tak? Dokładnie. Właśnie, a co dolega mu? Dolega po prostu... No, Kuba, usiądź tu. Jakoś tak, no. Był w przedszkolu i ostatnio złapał katar. No i się źle czuje po prostu. A dobrze, to ja go zbadam i pani może poczekać tutaj w korytarzu dziecięcym. Dobrze. To tutaj ja wezmę rzeczy już. Dobrze, niech pani tam czeka. A więc tak, Kuba. Zbadam ci serduszko. Nie ruszaj się. No dobrze.
Przepraszam za fail. A więc tak, Kuba, dobrze ci bije serduszko, tylko chyba masz katarek, co? A spróbuj wydmuchać nosek. Daj mi chusteczkę. No masz żółte gile, czyli że to jest po prostu przez zarażenie. Więc tutaj wrzucam. Poczekaj, będę się ci dać zastrzyk jeden, ale to nie będzie boleć. Najpierw ci dam znieczulenie, a potem zastrzyk. Dobrze. Mm. A więc tak, to było tylko znieczulenie. I co, bolało? No nie bolało. Dobrze, to ja ci już daję zastrzyk. On też nie powinien boleć. Może jedynie troszeczkę, jak uszczypnięcie komara. Komar cię kiedyś uszczypł? No tak. To to właśnie tak będzie, jak cię komar uszczypł. I co, bolało? No tak jak uszczypnięcie komara. No i widzisz, i poczekaj, jeszcze ci uszko zobaczę. Jest wszystko dobrze. A jeszcze drugie. Też jest wszystko dobrze. Dobrze. Weź tą tableteczkę. Już mi lepiej trochę. No tak, bo to właśnie musisz brać takie tableteczki. No więc dobrze. To jest nagroda dla ciebie. I też będziesz mógł sobie dwie zabawki wybrać tam z tamtego korytarza, tylko musisz powiedzieć mamie. Jak coś, to ja też powiem mamie. A, i jeszcze musisz wzrost zmierzyć. Połóż tutaj. Wstań. Dobrze. Tylko zdejmij tutaj twoją czapeczkę. Dobrze. Masz, no. Dobrze. A więc dobrze, ja muszę tylko zapisać tutaj, proszę, czapeczkę i to dla ciebie zabaweczka. No już zapraszam. Już, już proszę pani po dziecko, pani idzie. Dobrze, już idę. Dobrze. I co, Kuba? No nie bolało nic. Dostałem zastrzyk. A, taki na alergię, tak? Tak, jeszcze pani musi tutaj takie rutynoskorbin brać. A wie pani, gdzie może takiego sprzedają? Bo nie mogę znaleźć takiego sklepu. Właśnie szukałam po sklepach, ale nie mogłam znaleźć. Tutaj w naszej apteczce na dole, chyba na parterze lub na pierwszym piętrze. Dobrze, dziękuję.
A i mama, możesz tam z korytarza wybrać dwie zabaweczki dla mnie. Tak, właśnie, może w nagrodę. Dobrze, dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia. Dobrze, to jaką byś chciał zabaweczkę? Ja bym chciał tego pieseczka. Dobrze, to weźmiemy pieseczka. Coś i coś jeszcze, tak? I bym chciała tego, nie, to, tego niebieskiego ufolutka, dobrze. Weźmiemy też ufolutka, ale ty musisz swoją rączkę wziąć, wiesz? No dobrze. No to może wiesz, schowamy tutaj krokodylka chyba. O, niestety nie, tutaj się nie zmieści. Ojej, z telefonu zapomniałam przez to wszystko. Telefon zapomniałam. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dobrze, już idziemy tutaj do apteczki, tak? I my ci kupimy lekarstwa. Już na dole. Dobrze, chodź Kuba. O, dzień dobry, tutaj podobno... Czy mogłabym tu kupić rutynoskrobienie zapłacić przez internet? Tak, oczywiście. A ile paczek? To poproszę... To poproszę może cztery lub pięć. Dobrze, już daję. Proszę, raz, dwa. Chyba nie mamy tylko trzy. No dobrze, to zapłacę. To będzie dziesięć złotych. Dobrze, to przez internet. Dobrze, dobrze. Chyba że może jeszcze wypłacę z bankomatu, ale to jeszcze zobaczę. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Zobaczmy tutaj Kuba, jak tam. Jak tu jest, bo tutaj nigdy nie byłam. Tutaj możemy wodę sobie wziąć. O, jeszcze tu jest jakiś sklepik. Dzień dobry. Dzień dobry. Co pani chce kupić? A pomogę najpierw torbę? Tak, proszę, proszę sobie wziąć. Dziękuję. Mm. O, Kuba, chodź, chowasz tutaj swoje zabaweczki. O. A czy mogłabym zobaczyć przez internet? Tak, tak. Och. O, tutaj jest bankomat, więc wezmę może. Tylko że nie mam portfela. Hmm.
Dobrze, tutaj niech pan ten, proszę. No, to będzie dwadzieścia złotych przez internet. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Chodź, Kubuś, idę. No, jeszcze tu są jakieś rzeczy, ale my tutaj mamy takie są wazon, takie rzeczy, tu zabawki. Tu jest jakaś jadalnia. Dobrze, idziemy do domku. Już w domu.